Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Iron, and then you go like this, and you also get like molds and like to texture it and like sea salt spray.
Mm-hmm.
So it's like this and like this, and then eventually when it'll grow out, I want to have it so like it's also and like to my hair and like fluff it like this, where you go like up and then like go back down like that, and then like add some sea salt spray and stuff.
Oh, yeah. Mm-hmm.
And also like before I what's it called? Before I flip it, I'm probably gonna blow dry it up like that, so like it's like more texture and it's like upwards.
Yeah.
I need to get you that Benadryl tonight too.
Yeah.
Hi.
Numer 2.
Look at your hair.
It's incredible.
Wow. Mm-hmm.
But it's funny because he just doesn't, like, we just looked at some pictures now and he's like, fine, as long as I look good, like, make me look good.
Yep. He's like, whatever.
Yeah. I niedziela nas spotkała. Wczoraj byliśmy na ścinaniu włosów, także chłopcy obcinali włosy. U Adasia to fryzura, tłumaczenie i wyszedł zadowolony. Kacperek podciął sobie trochę, bo już miał bardzo długie, nie wiem, czy był gdzieś w którymś filmie, ale naprawdę gdzieś już dotąd miał. On ma strasznie grube włosy.
Tylko pozazdrościć. I do końca nie jestem zadowolona z tym, jak go obcięła, bo z tyłu trochę to nie jest zarówno. Także wiem, że jego włosy nie są najłatwiejsze do ścinania, ale come on, kurczę, nie? Takie proste ścięcie, tylko obciąć, wycieniować, żeby to nie było takie grube i tak dużo tych włosów. To każda fryzjerka powinna zrobić, no ale naprawdę jest trudno znaleźć jakąś fajną, taką super fryzjerkę, która wie, jak obcinać włosy. Także Adasiowi jeszcze troszeczkę poprawiałam, bo miał gdzieniegdzie takie te włosy mu wystawały dłuższe, ale takie małe kosmetyki, to co mogę poprawić, ale Kacperka nie wiem nawet, jak do tego się zabierać, żeby mu to poprawić, chociaż nie widać, nie, no ale ja widzę. Także chłopak jest, nikt tam się nie będzie za bardzo mu przyglądał też, prawda, ale no nie jestem super zadowolona. Dobra, słyszycie z tyłu za mną, woda się gotuje. Patrzcie, mamy okno tutaj otwarte, nie wiem, czy widzicie, ale jest w miarę ciepło w domu i na zewnątrz. Zarzucę sobie, nie wiem, jakąś lekką kurtkę na to albo kamizelkę. I rosołek już gotowy, zaraz będziemy jeść, bo już pora lunchowa. Także proszę, mamy tutaj rosołek. Już sobie obrałam ziemniaczki na później, jak wrócimy, bo zaraz jadę zawieźć Adasia, a tutaj właśnie w tym, to jest taki slow cooker, powolne gotowanie, coś takiego. I to tutaj już jest ponad 3 godziny. Mamy żebereczka, jak za... Także one już, mogę w sumie je wyłączyć, bo już dochodzą. Także mniej więcej obiadek i lunch ogarnięty, bo teraz zjemy rosół, a później jak przyjedziemy, zjemy drugie danie. Niestety Adaś ma piłkę, Wojtek pojechał z Kacperkiem na piłkę, ja pojadę z Adasiem, także będziemy w domu gdzieś pewnie koło 5 i następny dzień <laughs> wypełniony piłką. Także fajnie, zobaczymy, co będziemy robić później, a na razie zbieramy się do jedzenia i do drogi. Idziemy do sklepu z meblami, bo jeżeli wiecie, to nie dalej nie mamy mebli u nas w sypialni. Także nasze lampki stoją na ziemi. Odwiozłam Adasia i jesteśmy tutaj, nazywa się Ashley Home Furniture. Zaraz Wam pokażę. Nie byłam tam Dawno, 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 także nawet nie pamiętam kiedy. Także zobaczymy, co mają, bo ostatnio otworzył się także u nas niedaleko w mieście, a ten jest troszeczkę dalej. Także idziemy obczaić. Idziesz, Hania? Bierzesz tego precla ze sobą? Byliśmy w Lidlu i kupiliśmy precle, jak widzicie. Idziemy? Hania?
Wow. Mama, can we play too?
Hi.
Can we find a nice place to play? Mama, let's play. Can we find a cool place?
Mhm.
When we find a cool place to play, and we go to it and start.
U, patrz na tą kanapę.
Yeah.
Podoba ci się?
Uh-huh, 'cause Ciocia Monika and Leo have it.
Mają podobną.
And this. Actually, no, last time they have it down.
A tu jest cena. Left arm facing sofa, right arm facing sofa. And wedge.
And soft corners. And a carpet on the ground.
Ale fajne jest.
And Mama, now let me just keep looking for
Widzę. Dresser. To jest dresser. Wyłożony takim fajnym jest.
you have it.
To mi się nie podoba.
There's a plant behind the bed. This is the one that I want.
Tak? Okej.
So you could like This is the one that I want that's connected. And this is the one.
Sprawdź.
No, it's actually real. Is it? What?
<laughs>
Oh, it's real, real.
Wygląda jak prawdziwy, nie? No.
Oh my God. Mama, I look for a house.
Ten jest fajny kolor.
Remember, we're looking for a house. No, remember, we're looking for a house. Mama, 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 Mama.
Zaczekaj.
Hey, I found the best house.
Dresser. Lustro. To łóżko. A ile kosztują te szafki? Panel nightstand. Nightstand jest za $700.
Mama, do you not really? Are you going to buy this one?
I don't think it comes with the tray, kochani. Też. Rose nightstands już są za 400, bo ze sklejki są zrobione. A headboard chest,
Mama, is this already buyed?
bedroom mirror, 5 drawer chest, dresser jest za 800.
Mommy, that's bedroom.
So this has actual water.
Nie. O, taka oszukana podwójna. Czemu nie masz? Nightstand. 479. Double chest dresser 1000, czyli wyszedłby gdzieś koło 700. It is nice.
Now you need to heal this.
Okej, dobra, już wracamy do domu. Akurat stoję tutaj na światłach. O, zielone się włączyło. Ale co przykuło moją uwagę i to jest normalna, taka tradycyjna rzecz, to jest te flagi amerykańskie. O, teraz zobaczycie, bo nie zdążyłam. Nie dlatego, że nie próbowałam, ale dlatego, że tak powoli skręcają w lewo. A to tutaj już jest taka tradycja. No to co z tymi flagami amerykańskimi? Nie wiem, to jakoś nie zwraca się na to uwagi, na te flagi, bo są naprawdę wszędzie. Tak jak widzicie na filmach, przed domami ludzie mają te flagi. Dosłownie wszędzie. Jak się jedzie, to się widzi po kilka flag. Gdzieś muszą wisieć. I zaczęłam się zastanawiać, czy w Polsce też my mamy wszędzie tak polskie flagi porozwieszane i dlaczego tutaj jest właśnie taka ta, mogłabym powiedzieć, prawie mania z tymi flagami, żeby one wszędzie wisiały, żeby pokazać, że to jest Ameryka. <laughs> Oczywiście tego są plusy i minusy, albo można popatrzeć to w sposób pozytywny i negatywny. Ja staram się patrzeć bardziej w pozytywny niż negatywny, także Nieważne. Albo ważne. Po prostu chciałam Wam pokazać,
Continue on Highway 17 north for 7 miles.
jak to wygląda i tak sobie pomyślałam, także pomyślałam, że się z Wami podzielę, co sobie pomyślałam, jak już wyszłam z tego sklepu i jadę tutaj i muszę Wam powiedzieć, że ceny tam w tym sklepie były bardzo duże, chociaż później właśnie pani mi powiedziała, że większość z tych rzeczy jest 40% off. Nic ogólnie, żeby tak mi się bardzo spodobało, nie było. Jedyna rzecz, co mi się w miarę spodobała, to akurat nie była przeceniona na 40% off. Oczywiście moje szczęście. Ale nawet jeżeli byłaby, to nie wiem, czy do końca byłabym za tym, żeby kupić. Następna flaga amerykańska zaraz po lewej stronie, jak już tutaj dalej jadę. Nie będę Was przełączać. O, jedna w sumie koło drugiej. <laughs> Tutaj flaga, tutaj flaga, tam flaga. No właśnie, wszędzie te flagi. Dobra, będziemy dalej szukać moich szafeczek i szafki z szufladami i może w końcu coś znajdziemy.